Czy to jest pytanie?
Dlaczego brak? Liczę na pana inteligencję.
To jest pytanie, tylko chodzi o to, czy pan oczekuje odpowiedzi.
Jest.
Proszę to artykułować.
Ja, ja się zobowiązuję, panie przewodniczący, tak żartobliwy ton ma, pan ma, że ja pana poinformuję, jak będą te właśnie pytania. Zgoda?
Zgoda.
Super. Dlaczego brak więc jakichkolwiek rezerw? Wiemy, że podobnie uczynił inny bank z grupy UniCredit, Bank of Austria. Czy to jednak wystarczające usprawiedliwienie? Ile, i tutaj chciałbym usłyszeć odpowiedź pana prezesa, ile w ciągu miesiąca bądź, bądź kwartału dokładamy, by utrzymać na powierzchni UniCredit Ukraina?
Prosiłbym o zanotowanie tego pytania. Doczekamy cierpliwie do, do, do zakończenia wypowiedzi. Jeśli pytania, które, na które mówca oczekuje odpowiedzi, będą się pojawiały w toku, prosiłbym o notowanie tych pytań.
Drugie pytanie. Czy nie jest to kolejny przypadek spirali zadłużenia w celu przesunięcia strat na przyszłe okresy?
To są pytania, jak rozumiem, dotyczące roku obrotowego dwa tysiące ósmego, tak? Tym się zajmujemy dzisiaj.
W tym samym czasie wypłacił pan sobie największe w sektorze bankowym w Polsce bonus. Mówiąc o bonusach, dlaczego wstrzymał pan wypłatę bonusów zatwierdzonych dla szeregowych pracowników banku, skoro sytuacja finansowa banku jest tak dobra? Dlaczego w tym samym czasie od kilku miesięcy, także zahaczając o rok dwa tysiące ósmy, Bank P K S A nie wywiązuje się ze swoich zobowiązań wobec swoich kontrahentów? Zalega z płatnościami. Czy to z powodu świetnej sytuacji finansowej?
Czy moglibyśmy spróbować dać szansę zarządowi odpowiedzieć na, na te pytania, które pan już sformułował w taki sposób, żeby było to czytelne?
Ja myślę, że te, te, te pytania wolałbym zadać en bloc.
Ma pan ich kilkanaście. Ma pan ich kilkanaście, jak rozumiem, tak?
Tak, wolałbym zadać en bloc i później wysłuchać już swojego miejsca.
Czy taka formuła jest akceptowalna? Tak? Możemy zadać wszystkie? Bardzo proszę.
Skończyliśmy o płatnościach faktur. E, może to bardziej pytanie do wiceprezesa Lavalia.
Panie prezesie, następne pytanie dotyczy opcji walutowych. Czy może nam pan przybliżyć wysokość zaangażowania w opcje walutowe sprzedane polskim przedsiębiorcom i przedstawić swoje zdanie, czy ci przedsiębiorcy, strona tych umów opcyjnych w pana mniemaniu będą w stanie wywiązać się ze swoich zobowiązań wobec banku P K S A? Panie prezesie, chciałbym też wiedzieć, jakie jest wynagrodzenie K P M G. Podobne informacje uzyskałem na walnym zgromadzeniu Unicredit. Jednocześnie dochodzą do mnie informacje, że nie tylko K P M G Audyt jest stroną umów z bankiem P K S A, ale też ramię konsultingowe K P M G jest, było płacone w ciągu roku dwa tysiące ósmego. Czy nie istnieje tu konflikt interesów? Czy nie stoją tutaj, czy nie stoi to w sprzeczności z etyką, czy z regulacjami, jakimi podlega bank P K S A?
Przed głosowaniami zrobimy przerwę. Zastanowiłem się.
Bo mi się wydaje, że jeśli firma robi audyt, żadna inna firma z grupy, tu, tu, tu w Polsce czy gdzie indziej na świecie, z tej grupy nie powinna być zatrudniana przez bank. Albo audyt, albo konsulting. I tak, i tak nie powinno mieć miejsca. I jeszcze na koniec, czy może pan opisać parametry wy-, wyceny derywatyw w pańskim banku? Użył pan nawet sformułowania, którego ja się nie odważę wymówić, bo spolszczone volatility, miernik volatility przy wycenie derywatyw. Jaki współczynnik zmienności cen walut przyjęto do wyceny w dwa tysiące ósmym? Czy powiedzmy przyjęliście współczynniki na początek roku, średni za cały rok, czy może te współczynniki na koniec roku? Bardzo proste pytanie. To pytanie ma w sobie, niesie w sobie wielką wagę, dlatego że ta wycena, czy to wasze podejście optymistyczne do przyszłości, tak jak na Ukrainie, stanowi o przyszłości tego banku, o potencjalnych przyszłych stratach.
Chciałem zwrócić uwagę pana prezesa, że, wa że wartość nominalna derywatyw w posiadaniu pańskiego banku przewyższa dwukrotnie sumę bilansową. Wyceny tych derywatyw mają olbrzymi wpływ na bilans i rachunek wyników. I w końcu, kto jest wystawcą tych kontraktów? Czy UniCredit? Czy UniCredit pogrążony w kryzysie płynności jest w stanie wywiązać się ze swoich zobowiązań, jeśli to właśnie ta firma jest wystawcą derywatyw? Kto stoi po drugiej stronie? Może inny bank inwestycyjny? Niech nam pan to zdradzi, bo to ma olbrzymi wpływ na ryzyko, jakie niesie z sobą inwestycja w pański bank.
Jak rozumiem, to wszystkie pytania, które pan przygotował, tak?
Jeszcze tylko jedno ostatnie.
Bardzo proszę.
To jest pytanie powtórzone z walnego zgromadzenia UniCredit. Chciałem upewnić się, czy objąć skalę zjawiska. Proszę mi powiedzieć, czy jakieś koszty operacyjne grupy kapitałowej banku są płacone przez raje fiskalne? Czy na przykład koszty obsługi software'u czy platformy Banku P K S O, P K S A były płacone przez Fiscal Paradise uh, in Bermuda perhaps? That's, that's a